Cześć, z tej strony Jakub Szyndlar z kanału CNC Krok po Kroku. Witam Was serdecznie na poniedziałkowym podcaście, czyli takiej serii filmów, które się słucha, nie ogląda, chyba że chcecie oglądać mój pysk, w których będę omawiał tematy, omawiam tematy takie trochę bardziej luźne i trochę bardziej takie nie zero-jedynkowe, w których mogę się Wam wygadać. Jeżeli chcecie, posłuchajcie, jeżeli nie, to możecie wyłączyć filmik w kolejny piątek. Widzimy się oczywiście na normalnym odcinku CNC Krok po Kroku, takim bardziej w stronę edukacyjnych. Natomiast dzisiaj, no tak jak mówiłem, podcast, a dzisiejszy podcast to będzie o forach internetowych i grupach dyskusyjnych. Fora internetowe jako takie umarły, grupy dyskusyjne jako takie umarły, no ale mamy grupy na Facebooku, które to trochę zastąpiły. A konkretnie chciałbym pogadać o tym, z jaką tematyką często szukacie tam pomocy. Bo ona jest dla mnie dziwna. No ale to, tak jak mówię, dzisiaj temat fora dyskusyjne i tematyka, która tam jest, może tak ogólnikowo. Lecimy. Co mnie, słuchajcie, trochę zadziwia? Zadziwia mnie trochę to, że często jest tak, że nie wiem, jesteście operatorami, nie? I pracujecie na jakiejś maszynie i ta maszyna na przykład wrzuci wam błąd. Albo macie jakiś błąd w programie i nie potraficie go usunąć, bo nie wiecie, nie wiem, co jest nie tak ze składnią, czy z jakąś funkcją, G-kodem, którą użyliście. I wy to piszecie na forum. I na forum ludzie próbują wam pomóc, bo coś tam wiedzą, trochę mają takie informacje, ale trochę nie mają. No i generalnie wam mówią, to u mnie na maszynie byłoby tak, ale ty masz inną maszynę, to u ciebie może być inaczej. Poszukaj, nie wiem, w parametrach, poszukaj w dokumentacji, czy tam pogoogluj. Ale zapominacie o jednym, bardzo ważnym. Ja wiem, że to trochę brzmi bezczelnie z mojej strony, ale naprawdę zapominacie o jednej ważnej rzeczy. Zapominacie o tym, że tą maszynę ktoś wam sprzedał. Nie? I to sterowanie też ktoś sprzedaje. Na przykład no, odniosę się do Haasa, no bo Haasa to będzie mi najłatwiej, sami rozumiecie. Jak macie jakiś problem w składni w programie w Haasie, to możecie po prostu napisać do dystrybutora, do Abplanalpu i powiedzieć, słuchajcie, no mam taki problem, czy możecie mi pomóc? Wysłać to albo na serwis, albo zadzwonić na hotline, albo wysłać to do mnie. Do mnie kontakt też macie, jeżeli chodzi o Haasa, to też prosta sprawa. To jest w Haasie taka funkcja premium, że możecie do Szyndlara zadzwonić albo napisać. Jak Szyndlar nie odbiera, to mu wyślijcie SMS-a, to wtedy Szyndlar odbierze, jak odpisze, oddzwoni, jak będzie miał czas, to jest też zasada u mnie. Pewnie nieraz się spotkaliście z tym, że nie odbierałem, to napiszcie SMS-a i oddzwonię szybciej. Więc jakby zawsze możecie się odezwać w ten sposób, ale jeżeli macie inną maszynę, na przykład nie wiem, macie maszynę jakąś nie od Abplanalpu, ale powiedzmy, że to jest Nakamura Tome, ale Abplanalp powiedzmy, że jej nie sprzedaje, chociaż sprzedaje. I na niej jest na przykład sterowanie Fanuc, to też przypuszczam, że możecie odezwać się spokojnie do Fanuca i Fanuc też pewnie by Wam pomógł.
Ja wiem, że są firmy, które kasują za to kasę od razu, to jest słabe, ale to też nie zaszkodzi zapytać. Tak samo jak, nie wiem, jak potrzebujecie dokumentacji do danej maszyny, bo nie wiem, macie tylko po niemiecku, bo taka maszyna była kupiona, a jak chcecie mieć po angielsku, to też często można się odezwać do dystrybutora albo do producenta maszyny albo oprogramowania i zapytać, ej, słuchajcie, no taką maszynę kupiliśmy z drugiej ręki, czy jest szansa, że nam udostępnicie dokumentację do niej? Do Haasa znów jest łatwo, bo Haas ma dokumentację całą online, no ale inne maszyny, nawet jak nie mają dokumentacji online, to czasem mam nadzieję, że udostępnią Wam dokumentację dystrybutorzy czy producenci. Pod dokumentację też rozumiem modele 3D. No znów do Haasa możecie modele 3D ściągnąć. Do innych firm znów można by się odezwać i zapytać, ej, słuchaj, czy nie macie? Może akurat mają, może akurat udostępnią i też nie powinno być problemu. Tak samo jest z tematami serwisowymi. Jeżeli jest jakiś problem serwisowy, nie wiem, łapa stanęła Wam w połowie zmian narzędzia, to też ludzie piszą na forum. No i zanim ktoś ci na forum odpisze i zanim ktoś odpisze dobrze, bo to trzeba też zawsze brać przez pryzmat, wiecie, niepewności, jakby jak ktoś Wam odpowiada na forum, to nie zawsze jest dobra odpowiedź. Ja często widzę, że odpowiedzi są błędne i często poprawiam kogoś, ale czasem wtedy wdaję się w dyskusje, które później kosztują mnie dużo nerwów, więc też czasem sobie to nawet odpuszczam od razu. Jeżeli zgłosicie coś takiego na forum, to zanim ktoś Wam odpowie, to wasza zmiana pewnie już się skończy. I co? I maszyna będzie stała i lipa. Też można zadzwonić na hotline. Każdy chyba dzisiaj poważny producent albo dystrybutor maszyn ma jakiś hotline i powiedzieć, no słuchajcie, mam maszynę taką i taką, numer seryjny taki i taki, no stanęła mi łapa w narzędzia, jak to zrobić. No ja rozumiem, jeżeli to jest ciężka procedura, która wymaga wizyty serwisu, no to nikt Wam tego gratis nie ogarnie. Ale jeżeli to jest coś na zasadzie, słuchaj, kliknij tu, tu, tu i tu i pokręć tą śrubą, bo w niektórych maszynach <laughs> trzeba ręcznie kręcić śrubą od magazynu, żeby go uratować, co mnie dobija, bo to powinno być oczywiście z panelu sterowane. No to przecież jakiś tam serwisant, który jest po drugiej stronie na hotline, to on powinien Was pokierować i raz, dwa powinien Wam powiedzieć, jak to zrobić i bez problemu powinniście sobie z tym poradzić. No i fora internetowe to ogólnie jest taki kurde pod tym względem trochę rak też, bo nie wiem, ktoś pyta, jakie parametry dać do danego wiertła. To połowa osób napisze błędne parametry, druga połowa osób napisze, a jesteś głupi, bo powinieneś wiedzieć, co w ogóle jest straszne na forach. Ewentualnie napisze to, co jest zawsze na elektrodzie, zamykam temat, było, użyj lupki, nie? Kto kiedyś był na elektrodzie, to wie, że to jest standard tam nie ma odpowiedzi na pytania, tam odpowiedzią na pytanie zawsze jest użyj lupki. Wiecie co, mam ochotę w ogóle zalogować się na elektrodę i w każdym temacie pisać było, użyj lupki i będę miał największe poważanie wśród pracowników, bo <laughs> będę, znaczy pracowników, wśród forumowiczów, bo będę najstarszym pod względem wiedzy pewnie. Ale <laughs> abstrahując. Użyj lupki oczywiście jest błędnym rozwiązaniem i było i jesteś głupi jest błędnym rozwiązaniem i nie wiem, danie złych parametrów, bo ja zawsze takie daję złym rozwiązaniem. Dobrym rozwiązaniem jest zadzwonienie, wiecie do kogo? Do kogoś, kto Wam te narzędzia sprzedał. Jakby narzędzi nie kupuje się, nie wiem, w Castoramie, chociaż no, mi się zdarzyło wiertła HSS-owe, tylko narzędzie jakiś dystrybutor wcisnął Wam do firmy, nie? Jakiś tam doradca techniczno-handlowy albo regionalny inżynier sprzedaży, zależnie od tego, jak tam się zwie na wizytówce, sprzedał. I nawet jeżeli Wy nie macie do niego kontaktu, no to ktoś ma, bo ktoś kupił, czyli można iść do tego kogoś, kto kupuje i powiedzieć, ej, daj mi kontakt do, nie wiem, do dystrybutora narzędzi Kyocery, od którego kupujesz, bo potrzebuję jego pomocy. Ewentualnie można po prostu wygooglować, kto jest dystrybutorem Kyocery w Polsce i kto na tym rejonie sprzedaje. Większość tych narzędzi to jeden, dwóch dystrybutorów sprzedaje. Niektórzy mają wyłączność, niektórzy nie. Na przykład, nie wiem, jak jest Gerardi, to tylko Aplanalp sprzedaje Gerardi w Polsce, więc zawsze możecie z Gerardi zadzwonić do Aplanalfu i zawsze my pomożemy. Więc trknięcie do dystrybutora jest o tyle prostsze, że mówicie mu, ej słuchaj, dzwonię z takiej i takiej firmy, sprzedałeś tutaj wiertło, które nazywa się Kyocera DRA 160M, kreska, coś tam, coś tam, coś tam. No i ono mi nie idzie dobrze, pomóż mi, powiedz, jakie parametry użyć albo jaką technologię. No i on już narzędzie zna, to narzędzie zna lepiej niż przypadkowy forumowicz i on wam podpowie, co zrobić. Albo, wiecie, też trzeba podejść do tego z drugiej strony. Słuchajcie, skoro mu płacicie za to, że sprzedaje wam narzędzia, znaczy on na was zarabia na prowizji, sprzedając wam narzędzia, to wraz z tymi narzędziami powinno iść wsparcie, nie? To tak jak, nie wiem, jak kupiłem od kogoś kiedyś, o, kupiłem na przykład samochód tego mojego sprytka od takiego jednego bardzo miłego człowieka, pana Grześka, który mnie raczej nie ogląda, ale jeżeli oglądasz, panie Grześku, to pozdrawiam serdecznie. Jak miałem jakiś problem, jakieś pytanie, to ja po prostu do niego pisałem na Messengerze i on mi pomagał, bo jakby sprzedając mi samochód, on wiedział, że ja go nie znam, a to bardzo specyficzny samochód, więc wiedział, że będę dzwonił z pytaniami. No i tak samo dystrybutor narzędzi, on wie, że nie obraźcie się, ale przypadkowy operator na hali to nie wie do końca, jak je użyć, więc też jak zadzwonicie, to się nie obrazi, zwłaszcza że jeżeli użyjecie jego narzędzi lepiej, poprawniej, albo maszyny, takie wcześniej cofając się z myślą, że zadzwonicie do dystrybutora, żeby użyć maszyny lepiej niż zwykle używacie, no to ta maszyna, to narzędzie, ten cały układ będzie pracował lepiej, więc będzie lepiej produkował, więc jak nie wiem, jak wasz pracodawca stwierdzi, czas kupić kolejne narzędzie czy kolejną maszynę i zobaczy, ło, to ta Kyocera idzie dobrze, czy ło, ten Haas dobrze pracuje, no to kupi takie samo, więc dla dystrybutora, czy tam regionalnego inżyniera sprzedaży, czy jak tam zwiemy, tak zwiemy, dla handlowca, który sprzedał Wam tę maszynę czy te narzędzia, to będzie to duży plus, że wy pracujecie na nich lepiej, więc on z chęcią będzie Wam pomagał. To no, kiedyś nam to mówili dawno temu, jak byłem w Belgii, gdzieś tam w 16 roku, czy 15, chyba w 16 or so, że Powinniśmy szerzyć tą informację, że dystrybutor narzędzi cieszy się, kiedy do niego dzwoni klient. Bo on czasem dzwoni coś kupić, ale czasem dzwoni po pomoc i to też jest moment, kiedy on się cieszy. I nawet jeżeli uważacie, że wasz dostawca narzędzi jest nietechniczny, bo są firmy, gdzie są mocno nietechniczni inżynierowie sprzedaży, którzy nie mają pojęcia o tych narzędziach i sprzedają je tylko dlatego, że widzą je w katalogu, to w dalszym ciągu on ma za sobą jakąś grupę technologów, inżynierów aplikacji, kogoś, kto wie, jak te narzędzia użyć. Na przykład mamy w firmie w dziale narzędzi dwóch takich chłopaków, którzy właśnie rozwiązują problemy, plus zawsze macie mnie. Ja zawsze powtarzam, że macie mnie. Ja też zawsze, jeżeli znam narzędzie, to pomogę, jeżeli mam katalog. Ewentualnie, no, trzecia rzecz, którą można zrobić zamiast napisać na forum albo zadzwonić do dystrybutora, to po prostu sięgnąć do dokumentacji. Słuchajcie, jest takie przeświadczenie w Polsce, bardzo krzywdzące, że katalog to w ogóle, katalog to można wyrzucić do kosza, bo tam są jakieś pierdoły napisane. No i okej, trochę w tym jest prawdy, że w katalogu to tam jest wiedza teoretyczna. To nie jest tak, że to, co jest w katalogu, zawsze się sprawdzi. Ja pokazywałem nieraz na kanale, że czasem można znacznie więcej niż w katalogu, a czasem to, co jest w katalogu, to jest już za dużo. A też pokazywałem na kanale, no chłopie, no ja, no tak się nie robi, ej, sorry. Papka mi wyskoczyła na RMI. Nie, żebym obrażał ludzi na RMI, ale no niestety, RMI ma kiepską renomę na Podkarpaciu. Jako rejestracja. Wracając, jest takie przeświadczenie, że w katalogach to są kiepskie informacje. Ja nieraz na kanale pokazywałem, że katalog się przydaje i tak samo jest z dokumentacją maszyny. Jeżeli nie wiecie czegoś, jak użyć dane narzędzie, jak użyć daną maszynę, jak użyć danego kodu, to na pewno w dokumentacji do tej maszyny czy w katalogu do tego narzędzia jest odpowiedź na wasz problem, tylko trzeba otworzyć tą dokumentację i znaleźć. I to jest trochę lenistwo, a to jest trochę niewiedza, bo z jednej strony niewiedza, bo ktoś nie wie, jak to zrobić, no to ja staram się to pokazywać na kanale, używać katalogu, ale z drugiej strony często to jest lenistwo. A co ja będę szukał w jakimś katalogu, napiszę na forum, ktoś mi odpowie. Ale jak chcesz dobrą odpowiedź, no to musisz szukać w dobrych źródłach, a na forum odpowiedź jakiś random, który, nie wiem, przeglądał katalog Sandwicka i w Sandwicku było napisane, że toczymy z VC400. Nie, żebym obrażał Sandwicka, ale Sandwick słynie z tego, że hardkorowo przesadza z parametrami, bo okej, te parametry są dobre na 5 minut pracy, nie? I na super sztywny układ i tak dalej, i tak dalej. To ja w ogóle, to jest temat na inny podcast pewnie. Ale dystrybutor, sprzedawca, katalog, jest dużo miejsc, gdzie można zapytać, zamiast zapytać na forum. I ja wiem, trochę fora od tego są, żeby pytać, żeby sobie pomagać. I wiem, że Kacper, zakładając forum czy grupę dyskusyjną CNC 2.0, to było właśnie jego marzenie, żeby była grupa, na której każdy może zapytać, o co chce. Tam nawet jest napisane w opisie, że to jest magiczna grupa.
No ta magiczna to tak słowo nie do końca mi pasuje, ale rozumiem jego plan na to, żeby można było zapytać o wszystko. Tylko dążę do tego, że czasem nie ma sensu o to pytać, co też sprawia dzięki temu, że na forach pojawia się więcej rzeczy luźniejszych i fajniejszych. Na przykład, nie wiem, można się pochwalić tym, co się zrobiło, albo coś ten. Słuchajcie, koleś ma śnieg na samochodzie, wow. Nie wierzę, to nie mógł być śnieg. Wyglądał jak śnieg. Może resztka piany tylko zmieni, tak się ułożyła. Odrobinę miał na tylnej szybie. Uważam po prostu, że na forach może być trochę luźniej niż tylko pytanie, co zrobić, bo mi się maszyna zepsuła, albo jak użyć danego narzędzia. I dlatego też na przykład istnieje ten Discord, który ja tam sobie założyłem za waszą sugestią. Discord ja go bardzo nie promuję, ale jest tam fajna grupa osób i jak ja o coś zapytam na tym Discordzie luźniejszego, to się zawsze pojawiają jakieś odpowiedzi. Więc jak chcecie, wpadnijcie na tego Discorda. Jak nie zapomnę, to dam wam link gdzieś w komentarzu. Jak zapomnę, to się przypomnijcie, to wtedy wrzucę ten link, jeżeli korzystacie oczywiście z Discorda. O, wow. Koleś jechał wolno na lewym, zjechał i podziękował, właściwie przeprosił mi, że jechał wolno na lewym. Słuchaj, spoko stary, jechałeś ze 130. To raptem 10 minut ode mnie, to nie musiałeś przepraszać, ale dzięki. To się rzadko zdarza. Nie zobaczyłem, jakie blachy. A pozdrowiłbym, przynajmniej po początku. Także, sorry. Uff. Za wcześnie jest jeszcze trochę na nagrywanie podcastów, ale i tak pomyślałem, że go dzisiaj nagram, bo przede mną jeszcze 5 stów ponad, to jeszcze dużo czasu. Mogę z kimś pogadać, a jest 6 rano. Więc co? Więc to. No i ostatnia rzecz na forum, słuchajcie, na forach regulamin. Regulamin. Ja jestem modem, czy tam, o pewnie na Facebooku to się nazywa modem, na tej grupie CNC 2.0, ale też na innej grupie, na której robię to trochę nieoficjalnie i z innego konta, więc nie chcę się tego przyznawać, bo to trochę inna tematyka. Przeczytajcie ten regulamin za przeproszeniem pieprzony, zanim zaczniecie pisać, bo jak ja muszę kolejny raz usuwać czyjegoś posta, dlatego że kolejny raz on jest niezgodny z regulaminem i dawać kolejne ostrzeżenie i ktoś dalej ma to gdzieś. Słuchajcie, ja po prostu banuję z góry na dół. Banhammer jest ciągle odpalony. No dobra, ale ty leciałeś ze dwie stówki tą białą betą. Ładnie. Banhammer zawsze jest odpalony i ja naprawdę osobiście zbanowałem już tyle osób i to osób, które nawet znam osobiście. Znaczy, zbanowałem znajomych co niektórych, bo uważam, że przepisy powinny dotyczyć wszystkich i bardzo denerwuje mnie, kiedy właściciele grup dyskusyjnych sami łamią przepisy na zasadzie co wolno wojewodzie, to nie tobie smrodzie, a są takie przypadki i ja myślę, że wiecie, o których mowa i uważam, że to jest mega, mega słabe, no ale cóż.
No tak czasem bywa. Ja staram się pilnować zasad. Mam nadzieję, że nigdy nikt mi nie powie, że nie pilnowałem. Tak jak się staram pilnować zasad, nie wiem, u mnie w komentarzach na kanale, gdzie też zdarzało mi się usuwać komentarze, ale to tylko wtedy, kiedy były wyraźnie krzywdzące dla kogoś, nie wtedy, kiedy mnie obrażały. Wiele komentarzy, które są dla mnie niepochlebne, po prostu zostawiam, no i czekam, jak się rozwinie sytuacja. Często wy stajecie w mojej obronie, za co Wam też serdecznie dziękuję, bo to jest bardzo miłe. Uwaga, wyprzedzam BMW na autostradzie. Wiecie, jak to się może skończyć? Nie, jedna osoba, dobra, to się nie boję. Nie tak dawno temu dostałem 29 przekroczenia, więc od tamtej pory się jeszcze spokojnie. Dobra, nie zanudzam Was. Dzięki śliczne za wysłuchanie podcastu na kanale CNC Krok po Kroku. Być może za tydzień w poniedziałek widzimy się na kolejnym, być może za dwa, być może za 3 tygodnie, a na pewno widzimy się w kolejny piątek na zwykłym odcinku CNC Krok po Kroku, na którym będzie już normalna część, w której będziecie widzieć coś więcej niż tylko mordę Szyndlara. Zdejmujcie słuchawki, wracajcie do roboty. Kłaniam się serdecznie i trzymajcie się. Miłych wakacji, jeżeli jesteście na wakacjach, bo okres wakacyjny to może tak jesteście. Zdrówka, hejo, cześć.